Wizyta była taka bardzo robocza i cztery osoby pojechały z urzędu tutaj. No rzeczywiście bardzo zostaliśmy no, zaskoczeni tą, tą gościnnością naszych partnerów i, i ustaliliśmy sobie harmonogram współpracy na dwa tysiące dwunasty rok. Ten harmonogram jest u mnie w biurze, będzie dostępny, to nie jest żadna tajemnica tych uroczystości, spotkań tutaj. I, i takie spotkanie jeszcze ma jedno być, tak? Już nie pamiętam.
Nie, nie. W sumie ustalono sześć terminów spotkań, bodajże w miesiącu marcu, tak, w marcu, w maju, na, podczas obchodów Dni Ustronia Morskiego, w czerwcu mają także tutaj do nas też Państwo zawitać, yy, znaczy nasi partnerzy z Niemiec. Yy, bodajże w lipcu bądź przełom lipca, sierpnia yy, także ma być wizyta yy, na podczas dożynek naszych powiatowych, tutaj też ma, nas mają odwiedzić yy, partnerzy i, i, i bodajże jeszcze ostatni taki podsumowujący wyjazd do, do Niemiec, taki wyjazd studyjny, to z kolei z naszej strony ma być.
No i dodatkowo jeszcze partnerstwo przy Ochotniczych Strażach Pożarnych, zawody i, i wymiana już między strażakami, to już oni sami między sobą. To jest taka dodatkowa, nie? Dla was.
A czy coś wiadomo, jeżeli chodzi o te projekty dotyczące e, rewitalizacji Parku Podworskiego w Lusowie, bo tam przez dwa lata były po prostu zabiegi tej współpracy, takiego transgranicznego projektu. Czy to już coś na ten temat wiadomo? Czy został ten projekt przyjęty? Czy są już jakieś środki?
To znaczy, z tego co pamiętam, to oni starają się i to dosyć pokaźne kwoty, bo mają tych projektów kilka na, na swoich, a jeden ten park, co dotyczących parków i oczywiście Lusowa, ale nie wiem, ale kwota jest przeogromna, bo tutaj na nasz park, nie wiem, tam było zaplanowane, Madziu, pamiętasz, chyba
Dotyczący parku.
Około
Nie, nie, nasz, nasz park akurat minimalne środki były w
około pięćdziesiąt.
minimalne.
porównaniu do całości.
Ale oni występują o, o nie wiem, półtora miliona?
Miliona euro.
Nie, ale jest ten projekt.
Coś tak, euro, euro.
Nie, nie, czy ten projekt przeszedł po prostu, bo tam były, tam były...
Ja uczestniczyłem też w tym spotkaniu, ten projekt przeszedł, jest na pierwszym miejscu, z tym, że te środki nie wiadomo, czy będą uruchom- będzie trzeba uruchamiać w dwunastym roku, czy w trzynastym.
Aha.
W zależności tam od tego, jak, jakim jest, no, środkami będą, dyspo-, będzie dys-, będą dysponować.
No, też
Nie, nie, bo ja starałam się cały czas w miarę monitorować, tam były po prostu e, błędy formalne, tłumaczenia i właśnie nie wiedziałam, jak czy już to zostało zakończone.
Nie, projekt został wysoko oceniony i jest, jest tam zaakceptowany, z tym, że teraz w zależności od, od wielkości środków będzie uruchomiony.
ja mogę Państwu jeszcze tylko dodać, że jednym z tematów też, którą, który podniosłem, to jest też cmentarz w Bagiczu. Trochę opowiedzieliśmy o tym cmentarzu, że został zapomniany przez, przez wszystkich tak naprawdę, ale też przez, przez nich, bo przecież to oni mają tutaj swoje rodziny. Wiem, że przyjeżdżają, odwiedzają, ale no jakoś nikt nie pomyślał. Powiedziałem, że zrobiliśmy wstępne sprzątanie takie, że chcielibyśmy zrobić tam tablicę upamiętniającą, ponieważ ten, ten cmentarzyk jest, jest zabytkowy i pod kontrolą konserwatora zabytków, ale też no, chcemy, chcemy żeby, żeby tego typu e, miejsca miały specjalny charakter. No już to są mogiły ludzi, którzy tam zginęli i umarli. No to nie, to nie jest cmentarz wojenny. Normalny naszych tutaj poprzedników. Myślę, że warto by było, oni też są zainteresowani tym, żeby tam, także jak będą tutaj nas wizytować, to oprowadzimy ich, pokażemy, co byśmy chcieli, ewentualnie może też w partnerstwie, może oni jakieś fundusze będą mieli na to też dodatkowo. Także tak, taki, taki charakter mówię, dosyć ciekawy.
Tak, zwłaszcza, że oni, oni w miejscowości Werneuchen startują też z takim projektem odbudowy ich tam lokalnego cmentarza i jakby w tym ujęciu takiej tak, współpracy transgranicznej będą, będą szukali takich rozwiązań, takich, takich projektów, żeby, żebyśmy no, ten projekt miał wyższą ocenę, bo to zwykle tak jest, że takie projekty są wtedy wyżej punktowane. Ale jak już jesteśmy przy tym spotkaniu, powiem jeszcze o jednej rzeczy, którą, której dyskutowaliśmy odnośnie może uchwały właśnie dotyczącej gąsek. Kiedy zapytałem się, co myślą o takiej budowie, to, to po prostu byliśmy bardzo zdziwieni, że u nich ta dyskusja już trwała.
Mhm. Tak. Już trwało.
Już były publiczne debaty, wiedzieli jakby wcześniej od, niż my i jest i w tej publicznej debacie burmistrzów tych landów jakby przygranicznych było wyraźne, wyraźne stanowisko sprzeciwu również budowy elektrowni, z tym, że to bardziej aspekty zdrowotne wchodzą, wchodziły w grę i tutaj ich jakby doświadczenia, doświadczenia z elektrowniami atomowymi, bo, bo wszyscy wiemy, że na terenie Niemiec jest kilka tych elektrowni jeszcze czynnych, ale, ale jak to, jak to mówili właśnie nasi partnerzy, dążenie państwa niemieckiego, dążenie społeczeństwa niemieckiego jest likwidacja wszystkich elektrowni na, na ich terenie i wprowadzenie innych sposobów dostarczania energii, pozyskiwania energii.
Oni o tym już wiedzieli.
To tyle na temat tego spotkania. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma pytania do Pana Wójta? Dziękuję bardzo. Zamykam punkt czwarty.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze panie.
Jeszcze?
Ja mam jedno pytanie do pani skarbnik.
Tak? Ale teraz to może w innym momencie, tak? Bo tu informacja Pana Wójta. Czy do informacji Pana Wójta ktoś ma jeszcze pytania? Nie widzę, dziękuję. Zamykam ten punkt.